Rozdział piąty. Zastanowienie się nad sobą. Nie możemy sami sobie zbyt wierzyć, bo często brak nam łaski Bożej i rozeznania. Mamy mało świateł, a i te tracimy przez niedbalstwo. Często bowiem nie dostrzegamy tego, że tak ślepi wewnątrz jesteśmy. Często źle czynimy, a jeszcze gorzej się wymawiamy. Kieruje nami niekiedy namiętność, a sądzimy, że to gorliwość. Małe rzeczy ganimy u innych, a przechodzimy nad większymi u siebie. Dość szybko odczuwamy i ważymy to, co znosimy ze strony innych, lecz ile inni z naszej strony znoszą, tego nie zauważamy. Kto oceniałby dobrze i słusznie swoje sprawy, nie osądzałby surowo drugiego człowieka. Człowiek wewnętrzny troskę o siebie przedkłada nad wszystkie inne troski. A kto pilnie zwraca uwagę na siebie, łatwo o innych milczy. Nigdy nie będziesz człowiekiem wewnętrznym i pobożnym, jak tylko wtedy, gdy o innych będziesz milczał, a zwracał szczególną uwagę na siebie. Jeśli zwrócisz całą uwagę na siebie i Boga, mało cię będzie obchodzić, co spostrzeżesz na zewnątrz. Gdzie jesteś, gdy jesteś nieobecny u siebie? A gdy wszystko przebiegłeś, to co zyskałeś, zaniedbawszy siebie? Jeśli masz mieć w sercu pokój i prawdziwe zjednoczenie z Bogiem, trzeba byś jeszcze wszystko odłożył i siebie samego miał przed oczami. Wiele z tego odniesiesz pożytku, jeśli zachowasz siebie jako wolnego od wszelkiej doczesnej troski. Bardzo w postępie osłabniesz, jeśli coś zaczniesz ujmować w kategoriach doczesnych. Za nic wielkiego, za nic wzniosłego, za nic miłego, za nic pożądanego miej to, co nie jest samym Bogiem lub z Boga. Oceniaj jako całkiem marne to, co przychodzi jako pociecha od jakiegoś stworzenia. Dusza kochająca Boga gardzi wszystkim, co jest poniżej Boga. Tylko wieczny i niezmierzony Bóg, wypełniający wszystko, jest pociechą dla duszy i prawdziwą radością serca.